Siemano mordeczki, ultrazręczni jadą dalej po dwóch odcinkach z Tomkiem i Paczosem, którzy, powiedzmy sobie szczerze, raczej te, tego konkursu nie wygrają. Czas na gościa, który myślę bardzo mocno włączy się w walkę o najwyższe cele. Małomówny, oszczędny Sobak za to bardzo mocno przemawia na boisku. Szymon Sićko. Niestety Szymon był nagrywany przed swoją feralną kontuzją. Odcinek jest teraz emitowany. Trochę padło w nich słów być może nie do końca do publikacji. Trochę się na siebie nawzajem wkurzyliśmy, ale serdecznie zapraszam. Jedziemy dalej. Tak jak powiedziałem, Szymon nie jest zbyt wylewny, natomiast postaram się z niego trochę wydobyć, także pogadajmy chwilę. Na początek, Szymon, zapytam, kiedy ostatni raz byłeś zły, wkurzony, darłeś się, krzyczałeś, być może kogoś zrugałeś?
Mm, no myślę, że po jednym z meczów reprezentacji ostatnio na mistrzostwach, yy, a raczej to złość trzymam w sobie, a, a nie, nie uzewnętrzniam się z tym.
A no właśnie, bo yy, mówię o tym, że jesteś osobą dość łagodnej sposobności. Czy ty sobie próbujesz nawet czasami tak wymusić taką swoją reakcję, jakiś taki gniew, jakąś taką sportową złość, żeby gdzieś jeszcze, jeszcze bardziej tak się nakręcić w tej takiej sportowej yy, walce?
No myślę, że tak, ale raczej to wychodzi naturalnie i, i mówię, jakby trzymam to w sobie, natomiast to, to pomaga na pewno w graniu meczów, kiedy jesteś zdenerwowany, to, to gra się łatwiej, bo, bo te emocje jednak pomagają w, w grze.
Ale nie masz takiej potrzeby, żeby tak sobie uzewnętrzniać wszystkich swoich emocji, raczej to tłumisz w, w sobie i gdzieś tam, no raczej nie biegasz tam po trybunach i tak dalej, gdzieś tam nie celebrujesz z kibicami, tylko raczej jakiś tam taki fokus na, na grze i gdzieś tam tłumienie tego bardziej w sobie.
No tak, tak jak mówisz, raczej trzymam to w sobie i nie uzewnętrzniam się, bo e, też żeby, żeby te emocje mną e, no nie zaczęły rządzić, tylko żeby, żeby je w miarę kontrolować.
Właśnie to też jest taka, taki sposób na to, żeby gdzieś tam y, trzymać, że tak powiem, te, te nerwy, te, te, tą koncentrację na wody, żeby gdzieś tam cię nic nie rozproszyło, bo wiemy też, że ta gra jest na tyle dynamiczna, że bardzo łatwo gdzieś tam ma jakąś taką nawet scysję, prowokację i tak dalej i, i Pod tym względem nawet.
Tak, tak jak mówisz, no, żeby, żeby gdzieś tam się, się skupić i żeby to nie wyprowadziło mnie z równowagi, to staram się kontrolować te emocje.
Masz psa. Chciałem zapytać, czy posiadanie czworonoga może być lekko uciążliwe w byciu, w czynnym, byciu czynnym sportowcem?
Nie, właśnie myślę, że w drugą stronę, że, że ten pies pomaga, yy, gdzieś tam.
On cię jakoś, nie wiem, uspokaja, czy jakoś tak być może nawet relaksuje? Co masz na myśli, mówiąc, że...
Tak, tak, tak. Mówię, że mam na myśli to, że, że uspokaja i y, gdzieś tam, kiedy wracasz z meczów i, i jesteś, nie wiem, załamany albo w różnych emocjach, y, ten pies widzi, że dla, dla twojego psa nie jest ważne, co robisz, tylko, tylko ty jesteś ważny i, i nawet kiedy wychodzisz z domu na pięć minut i wracasz, to, to on się cieszy, jakby ci nie było parę lat w domu, więc, więc to jest fajne i no działa jako, jaka, jak taka terapia trochę.
Ale pewnie wyjście z psem o godzinie siódmej rano po ciężkim wyjeździe nie jest do końca komfortowe.
Nie jest, natomiast ja to przewidziałem i mam mieszkanie z ogródkiem, więc, więc pies tam załatwia swoje sprawy.
Okej, rozumiem. Jakim Szymon Sićko jest mężem, partnerem? Gotujesz coś w domu, sprzątasz, skręcasz meble?
Na pewno nie gotuję, to, to, to tym się zajmuje żona, natomiast y, y, staram się sprzątać, y, pomagać w tym żonie, zmywać naczynia też. Y, wiadomo, żona też rozumie, kiedy jestem, kiedy jestem bardziej zmęczony, no to, to przyjmuję te obowiązki, natomiast y, myślę, że to pytanie do mojej żony, natomiast ja uważam, że, że pomagam dużo gdzieś tam w, w tym, w naszym, w naszym domu.
Czyli żona rozumie ten twój styl, tryb raczej życia, że gdzieś tam masz swoje obowiązki, czasami potrzebujesz nawet spokoju, odpoczynku i gdzieś tam ten, ta szafka czy kredens może poczekać ze skręceniem.
Jasne, no już jesteśmy kilka dobrych lat z moją żoną, więc ona doskonale wie, kiedy może ode mnie więcej wymagać, jeżeli chodzi o pomoc domową, a kiedy mniej i myślę, że jesteśmy na tym, na tej płaszczyźnie już dotarci.
Szymon, sześć konkurencji, ultrazręczni, zakładam, że widziałeś te pierwsze odcinki, jakieś sobie przygotowałeś pewne, że tak powiem, dla siebie wskazówki, co byś chciał, jak do pewnych rzeczy podejść, czy, czy raczej pełen żywiony wiara we własne możliwości?
Nie, myślę, że zobaczymy, co czas pokaże, natomiast no, na pewno przed ekranem na, na YouTubie wyglądało to prościej niż, niż prawdopodobnie będzie to teraz w prawdziwym życiu.
Okej, startujemy. Pierwsza konkurencja, zero, trzy miejsca rzutowe, punktowane odpowiednio za pięć, dziesięć, piętnaście, z dwóch stron. Jedziemy. Szymon, ready?
Tak.
Go! A! Brawo! Jest piątka. Tu teraz.
Teraz?
Tu teraz za... Nie, wiesz co, stąd. Cofnij się. Tak, bo to jest końcowa linia.
Tak, za czy?
O tak, tak jest teraz dobrze, no.
O,
A! I wkrętka. Jak tego zapytam, tak tego zapytam a propos wkrętki, czy wy się nawzajem w drużynie wkręcacie?
czy to jest dobra piłka? No na pewno zdarza się. Większość tych, tego wkręcania nie nadaje się pewnie do publikacji, natomiast no, zdarzają się jakieś wkrętki.
Kto jest najlepszym wkrętaczem w drużynie? Kto ma takie największe, e, że tak powiem, tutaj takie...
Wkrętaczem. No myślę, że Dylan. Dylan tu jest na pewno, na pewno, na pewno w czołówce dużo, dużo, dużo ma luzu.
No, Dylan jest taki fran francuski, francuski klimat i...
To myślę, że głównie to jest, to jest Dylan.
Dylan, no i... Czemu się nie dziwię? <laughs> Jest, trafił! Zrobił to!
To jest piętnaście?
Tak, to jest piętnaście.
Łatwe.
Łatwe mu. Szymon, druga strona, przeciwna. Koncentracja.
Ah!
A! Okej.
Kurde.
The second.
To ktoś trafił?
Chyba patrz, trafił. Właśnie chyba stąd.
Tylko że on jest lewo. I teraz jak? Jak chcę?
E, tak, no, wkrętka. A!
Aj.
So close. Było trafienie za pięć, była wkrętka za piętnaście, łącznie punktów dwadzieścia. Jedziemy dalej. Kolejna konkurencja, obij poprzeczkę. sześć piłek, dziesięć sekund, łącznie trzydzieści punktów do zdobycia. Czas, start. Wariacie, nie!
No i dobrze wyszło.
Szymon, mordeczko, czas, start.
O.
Zero, nie ma. Przyspiesz. Jest. Jest. dziewięć pięćdziesiąt dziewięć, dwa na sześć.
Kur. To nie jest rekord Usaina Bolta? dziewięć pięćdziesiąt dziewięć? Na sto metrów?
Sprawdzimy to. Chyba dziewięć pięćdziesiąt coś, ale bardzo możliwe, że bardzo blisko. dziewięć pięćdziesiąt dziewięć.
No, może być.
Konkurencja mi poprzeczkę. Szymon, powiem szczerze, jest we mnie lekkie rozczarowanie. Liczyłem na lepszy wynik z twojej strony.
Ty, a ile miał Tomek?
Więcej. Tomek Gębala. Jest lekki. Siara. Mordo, siara.
<laughs> Cholipka.
Szymon, w takim sporcie kontaktowym, jakim jest piłka ręczna, gdzie bardzo łatwo wyrządzenie sobie krzywdy, chyba niełatwo o przyjaźnie na boisku. Czy przyjaźnie w ogóle w sporcie zawodowym są według Ciebie czymś unikatowym, czy raczej na porządku dziennym?
No myślę, że, że jeżeli chodzi o przyjaźń, to duże słowo, więc myślę, że rzadko. Natomiast na pewno zdarzają się. No, przede wszystkim spędzamy ze sobą bardzo dużo czasu, więc y, musimy czuć się dobrze we własnym towarzystwie i myślę, że tak jest w większości, we wszystkich przypadkach, natomiast nie z każdym jest się, jest się przyjacielem.
A no właśnie, powiedziałeś o tym spędzaniu czasu. Czy wy, spędzając taką ilość czasu razem w ciągu sezonu, paradoksalnie więcej w drużyną niż z rodzinami, czasami nie macie siebie nawzajem po prostu dosyć?
E, tak, tylko tu jest w zależności od, od okresu, jaki to jest, no bo wiadomo, że gdzieś tam po, wracając po wakacjach w sierpniu do, do Kielc jesteśmy stęsknieni ze sobą nawet. E, potem gdzieś tam w okresie e, około, około grudniowym to już jest przesyt, e, przesyt sobą, wiadomo, bo, bo dużo tego czasu razem i to tak w zależności od okresu, natomiast e, mimo wszystko no, lubimy spędzać razem czas i też spędzamy czas poza boiskiem.
Paradoksem jest e, ciekawostka, że na twoim weselu było więcej gości ze świata handballowego niż pozostałych.
E, no, niekoniecznie. Myślę, że to było gdzieś tak pół na pół. Natomiast tak, no, gram całe życie w piłkę ręczną, więc, więc ciężko by było, żeby, żeby tych ludzi z piłki ręcznej nie było dużo, bo, no bo tak jak sam powiedziałeś, spędzamy sobie więcej czasu niż z rodziną, więc, więc stąd też ta liczba gości.
Czy widowniści dobrze się bawią? Umieją się bawić?
<laughs> Tak, bardzo dobrze, naprawdę. Bawił się z klasą i, i z kulturą, natomiast do białego rana.
Na nogach, rozumiem, pewnie chodzą bardzo dobrze.
No tak, nie, nie, nie wszyscy mają zdrowe kolana, natomiast, natomiast większość bardzo dobrze rusza się na parkiecie.
Takie zboczenie zawodowe, można powiedzieć.
Tak jest.
Okej. Kolejna konkurencja, Artur Siódmiak Case. Szymon Wielki Wódz patrzy za nami.
No wiem, trochę presja wzrosła i muszę sprostać oczekiwaniom trenera.
Jedziemy. Szymon, mam stoper, włączam go, czas, start. Jest.
Nie.
Dwa na pięć. Pierwsze jest pierwsze po koźle, drugie bezpośrednio.
Ale pierwszy po kozie był, no.
No.
Nie no, fatalnie.
Słuchajcie, była analiza V A R i jest korekta. Nie piętnaście punktów, ale dwadzieścia. Dwa razy dwadzieścia punktów. Tak rzucał Szymek Sićko, aczkolwiek to dalej chyba nie jest na szczyt jego możliwości. Tak patrzę na niego i mordo, popraw się. Dobre, dobra mina do złej gry.
I tutaj jest, tak?
To jest piętnaście.
To piętnaście i dwa razy dwadzieścia pięć.
Czyli wybierasz wersję piętnaście i dwadzieścia pięć.
Tak.
Też musi gonić wynik Paczas. No, podobnym.
No. H M C D.
Jeszcze raz. Presja. Nieodłączny element życia sportowca właśnie nam się udziela. Szymon, jest ta presja wyniku. Decyduje się na rzuty za punktów i dwadzieścia pięć.
piętnaście i dwa razy dwadzieścia pięć.
Po prostu idziesz po bandzie, gonisz wynik, walczysz o, o główną nagrodę.
Wszystko albo nic. Tak. Walczę o zwycięstwo, jak zawsze.
Walka o zwycięstwo. To jest to. No dobra, no to jedziemy. Do beczki. Tu jest na czas, tu niczego nie włączam, stopera.
Już mogę? Kiedy chcę.
E, tak, no to już ograne jest. Uważaj na linkę.
Ładna bramka. A teraz skąd? Z króla Artura?
Tu, dziewiątego.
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 O k***a. Blisko.
A!
Kurde, ładnie leciała.
Tak się składa, że za nami plecami już rozgrzewają się Paweł z Tomkiem i tak trochę widzę lekki taki jakiś taki podśmiech.
Dobra.
Szymon.
Zobaczymy, jeszcze jest przed nami jedna konkurencja, tak? Jeśli nie mylę, więc myślę, że jeszcze dwie.
Jeszcze dwie, jeszcze dwie.
No, tym bardziej jeszcze wszystko jest w grze i myślę, że przegonię chłopaków.
Jeszcze dwie, jeszcze dwie. Jeszcze dwie, także pokaż im, że naprawdę. Dobra. Szymon, pewnie tych, pewnie tych panów bardzo dobrze znasz, nie, niejednokrotnie się widzieliście. Natomiast celem jest ich ominięcie tych dwóch dżentelmenów i trafienie w jedno z czterech pól na naszej bramce. Masz trzy próby, Za punktów dziesięć dolne, za punktów dwadzieścia górne, łącznie punktów sześćdziesiąt. No i ciągle jest ta presja, ciągle jest ta presja wynikowa.
No tak, na razie jesteśmy w dołku, ale to będzie ten moment, kiedy się odkujemy.
Teraz jedziemy w górę, tak?
Tak jest.
No to jedziemy, mistrzu.
Jeszcze powinno być tak, że jak ja stąd rzucam i przeciągnę, to powinno być więcej punktów.
Że co?
Że powinno być tak zrobione, że jak rzucam stąd i rzucę w górę na przykład tamtą, to jest czterdzieści.
No. A! No powiem ci, tego nie... Nie wziąłem pod uwagę, że...
No. Albo, a, a stąd to już w ogóle nie ma.
Wiesz co? Tak po prawdzie to to było tak ustawione.
No można. Tomek jest większy.
Było bardziej, bardziej rozsądne. Elo, Elohim Brandi. Heh.
Już? A.
A! Blisko. Na szczęście trytki całe. Próba numer trzy. Niestety. Zero.
Podsumuj. <laughs> Wyjaśnij mi.
Podsumujmy. Czego to podsumujmy?
Wyjaśnij mi. A. A ktoś tu trafił?
Yy, tak.
sześćdziesiąt?
On dostał za darmo sześćdziesiąt punktów jednak. Szymek jest tak jak piosenka bardzo popularna w Polsce. Mniej niż zero. Co prawda tutaj nie było mniej niż zero, bo jest to niemożliwe. No ale
Chwila ciszy.
tak, chyba brak komentarza jest najlepszym komentarzem. Ostatnia konkurencja prawdziwa wisienka na torcie, rzut w ciemno, czyli piętnaście kręciołków wokół własnej osi boiska i rzut, mam nadzieję, celny do bramki. Na pewno będzie śmiesznie, niekoniecznie dla Szymona, ale dla kolegów jego z całą pewnością.
Już?
Szymon, błędnie gotowy?
Nie.
Sorry wariacie, ale musisz. Czas, start, piętnaście razy. Raz. Szybciej! Szybciej! Cztery. Pięć. Sześć.
O kurwa.
Siedem. Osiem. Mordo, przyspiesz. Dziewięć. Dziesięć. Dwanaście. Trzynaście. Musisz, musisz! Czternaście. Pazernie musisz! Łap to! Jest!
O!
Trafił! Uratowałeś honor. Jak się czujesz? Jak po dobrej?
Jak po dobrym weselu.
Jak po dobrym weselu. Czyli twoim.
Tak.
Ponownie schodziłeś z parkietu, czy
Nie, o własnych siłach.
własnych sił? No to to jest trochę ciężej.
S Essa.
Zrobił to.
The last Conkuration Quiz. Tu nie ma punktów, więc niestety nie nadrobisz. Schabowy czy pierogi?
Pierogi.
YouTube czy Netflix?
Eee, YouTube.
Zakupy z żoną w galerii czy obiad u teściowej?
Obiad u teściowej.
Rap polski czy zagraniczny?
Polski.
Ulubiony artysta?
Avi.
Rasa psa. Bokser czy York?
Pomidor.
Okej. Udział w Tańcu z Gwiazdami czy w jeden z dziesięciu?
Jeden z dziesięciu.
Kolacja z Igą Świątek czy Robertem Lewandowskim?
Eee, z Robertem.
Z Robertem, jedno. Okej. Szymon, przejdźmy na wątek już typowo klubowy, ale wróćmy się w czasie do maju tamtego roku, gdzie rozegrałeś dwa fantastyczne mecze przeciwko Veszprem oraz Płockowi. To była najlepsza wersja Szymona Sićki, którą widzieli kibice, odkąd tu jesteś w Kielcach.
Ja nie wiem, ciężko powiedzieć. Ja nie patrzę na to w tych kategoriach. Eee, jakby nie rozpamiętuję meczów, które były, ani tych złych, ani tych dobrych, więc, więc mam nadzieję, że najlepsza wersja jeszcze przede mną.
Okej, ale czułeś się, że jesteś w takim, takim bardzo dobrym gazie i, że tak powiem, jesteś nawet być może jednym z najlepszych zawodników w tym, tamtym okresie oczywiście, na tej swojej pozycji.
No oczywiście, jak jesteś w formie, to, to czujesz się dobrze i czujesz się pewny, więc to normalne.
A no właśnie, bo miesiąc potem już Final Four ta dyspozycja nie była tak znakomita. Pytać o przyczyny byłoby dosyć trywialne. Zapytam inaczej. Co jest w głowie zawodnika, który wie, że nie jest w stanie, nie może dać tego, co najlepsze dla drużyny? Jakie, jakie wtedy, co on sobie wtedy myśli? Jakie procesy myślowe zachodzą w jego, w jego głowie?
No po prostu, że chciałby dać więcej od siebie do, do zespołu i, i bardziej pomóc. Myślę, że każdy sportowiec tak ma, że oczekuje od siebie dużo i, i po prostu no, analiza, chłodna analiza w głowie i, i wyciągnięcie wniosków.
No właśnie, analiza, wyciągnięcie wniosków. Sicio, mam nadzieję, że twoja żona nie wie, jaka jest nagroda w tym programie, bo samochód to może pół bidy, ale ta kolacja, dwudniowy pobyt w Binkowskim, tutaj taki występ, no chyba będziesz musiał nie tyle coś oczami świecić, ale jakąś rekompensatę.
No cóż, będzie Netflix w domu i, i wystarczy. Zamówimy pizzę i też będzie dobrze.
Aha, czyli nieważne gdzie, ważne z kim.
Dokładnie. Ważne, wa- ważne, że ze mną, to jest najważniejsze.
Romantycznie. A, oczywiście. Moi drodzy, dzisiaj gościem był Szymek Sićko. Dzięki.
Yo.